Jarosław Bieniuk pogrążony w smutku. Będziemy tęsknić. Jarosław Bieniuk od śmierci swojej partnerki Anny Przybylskiej, która odeszła 10 lat temu, układa swoje życie na nowo. Przede wszystkim skupia się na dzieciach i stara się cieszyć każdym dniem. Niestety były piłkarz właśnie poinformował o śmierci członka swojej rodziny. Będziemy tęsknić, napisał na Instagramie. Anna Przybylska i Jarosław Bieniuk doczekali się trójki dzieci, córki Oliwii, 22 litry, oraz dwóch synów, Szymona, 18 litrów, i Jana, 13 litrów. Ich rodzinną sielankę przerwała choroba aktorki, która usłyszała od lekarzy, że ma raka trzustki. Po długiej walce odeszła 5 października 2014 roku. Jarosław Bieniuk układa swoje życie na nowo. Po śmierci Anny Przybylskiej Jarek został sam z dziećmi. To on musiał je poinformować, że ich mama odeszła. O śmierci mamy, w dniu jej odejścia, Oliwka dowiedziała się ode mnie. Było to dla mnie okrutne, emocjonalne, straszne doświadczenie. Wręcz dewastujące. Natomiast wiedziałem, że muszę taką rozmowę z córką przeprowadzić. Miałem wsparcie naszej pani psycholog, która dawała mi instrukcję, jak powinienem tę rozmowę poprowadzić, wspominał w wywiadzie dla portalu Być Zdrowym. Były piłkarz miał ogromne wsparcie wśród rodziny i przyjaciół. Przez kolejne lata pielęgnował pamięć o Ani, ale jednocześnie układał swoje życie na nowo. Ze związku z Martyną Gliwińską doczekał się syna Kazimierza, 4 litry. Później natomiast związał się z Zuzanną Pactwą. Chcę, żeby tata był szczęśliwy i bardzo mu kibicuję, wyznała Oliwia Bieniuk w rozmowie z Faktem na pytanie, czy cieszy się z powiększenia rodziny i nowej partnerki ojca. Jarosław Bieniuk pogrążony w smutku. Kilka lat temu Jarosław Bieniuk pochwalił się w mediach społecznościowych, że ich rodzina powiększyła się o uroczego czworonoga rasy Shih Tzu, który od razu skradł serce całej rodziny. Niestety w środę 22 maja bieżącego roku były piłkarz zamieścił na Instagramie wpis, w którym poinformował o śmierci swojego pupila. Żegnaj przyjacielu. Będziemy tęsknić, napisał Jarosław Bieniuk.